Dzień dobry, Zabrze. Kampania wyborcza, która właśnie się kończy, obfitowała w bardzo dużo hejtu i bardzo dużo kłamliwych informacji. Właśnie dlatego na sam koniec kampanii postanowiłam nagrać film, w którym rozprawiam się z 5 największymi kłamstwami na mój temat. Chcecie dowiedzieć się więcej o mnie? Obejrzyjcie do końca. Czy Agnieszka Rupniewska mieszka w Chorzowie? Nigdy nie mieszkałam i nie mieszkam w Chorzowie. Początkowo mieszkałam w Zabrzu przy ulicy Webera, a w tej chwili mieszkam przy ulicy Wolności, w okolicach pierwszego liceum ogólnokształcącego, którego jestem szczęśliwą absolwentką. Czy Agnieszka Rupniewska mieszka w Gliwicach? Nie mieszkam w Gliwicach, ale prawdą jest to, że w Gliwicach się urodziłam i wcale się tego nie wstydzę. Natomiast przedszkole, szkołę podstawową i szkołę średnią ukończyłam w Zabrzu i jestem z tego powodu bardzo dumna. Czy w trakcie obecnej kampanii wyborczej i na co dzień utrzymuję kontakt z Łukaszem Mazurem? Nie, nie utrzymuję kontaktu z Łukaszem Mazurem od kilku lat. Prawdą jest to, że się znamy, ale znają go wszyscy kibice Górnika Zabrze. Wszyscy wiemy, że jest byłym prezesem tego klubu. Natomiast od kilku lat nie mieliśmy ze sobą kontaktu. Czy to prawda, że zamierzam zwolnić wszystkich urzędników i pracowników spółek? To wielka bzdura, nic takiego nie będzie miało miejsca. Wielokrotnie podkreślałam, że pracownicy Urzędu Miasta, ale również jednostek miejskich wielokrotnie są doskonałymi fachowcami, którzy mają wieloletnią praktykę, z której mądry prezydent powinien czerpać i korzystać. Doświadczenie zabrzańskich urzędników jest wielokrotnie niestety niedoceniane, a ja mam nadzieję, że to się zmieni. Płynne przejęcie władzy nie polega na tym, żeby zwolnić wszystkich, tylko żeby nie sparaliżować miasta, a jednocześnie usprawnić jego działanie. Czy zamierzam chodzić na smyczy Platformy Obywatelskiej? Nic podobnego. Wszyscy ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że jedną z moich kluczowych cech jest niezależność. Ale z drugiej strony w polityce bardzo potrzebna jest umiejętność porozumienia i współpracy. Dlatego tak bardzo cenię sobie to, że pozostając kandydatką bezpartyjną, jestem wspierana zarówno przez Koalicję Obywatelską, czyli Platformę, przez Nowoczesną, przez Inicjatywę Polską, również przez Partię Zieloni. Wspierają mnie także PSL i Polska 2050 Szymona Hołowni, czyli Trzecia Droga, a także Lewica oraz samorządowcy z ruchu Tak dla Polski. Każde to wsparcie jest dla mnie bardzo ważne, ale drodzy mieszkańcy, nie zapominajcie, że kluczowe jest dla mnie wasze wsparcie i wasz głos w najbliższych wyborach. Właśnie dlatego bardzo proszę o to, żebyście 7 kwietnia poszli na wybory, tak żebyśmy razem mogli zmienić Zabrze.